Sztafeta 4 razy 100 metrów z przeszkodami, hakówka i ćwiczenia bojowe to konkurencje, w których zmierzyli się ze sobą strażacy z województwa warmińsko-mazurskiego. 16 września na stadionie Wyższej Szkoły Policyjnej w Szczytnie odbył się finał 12. Mistrzostw Województwa Warmińsko-Mazurskiego w sporcie pożarniczym.
Przyjechały drużyny z całego województwa, czyli wszystkie jednostki Państwowej Straży Pożarnej, 20 drużyn, łącznie około 150 strażaków.
W tak doborowym towarzystwie pożar nikomu nie był straszny. Tym bardziej, że publiczność mogła przekonać się na własne oczy, jak szybko strażacy z naszego województwa potrafią ugasić pożar. I choć paliły się tylko metalowe wanny, to emocji nie brakowało. Jednak większość konkurencji ma więcej wspólnego ze sportem niż z prawdziwą akcją ratowniczo-gaśniczą. Wyjątek jest jeden.
Myślę, że to właśnie to ćwiczenie bojowe, które teraz odgrywa się za naszymi plecami, jest to ćwiczenie najbardziej zbliżone, gdyż podajemy wodę, podajemy do konkretnego celu, gasimy. Jest szybkość, jest precyzja, gdzie możemy to doskonalić w naszym codziennym życiu strażaka.
Najlepszego zawodnika ze szczycieńskiej komendy, Konrada Podporę, zapytaliśmy o to, które konkurencje są najtrudniejsze.
Dziś dopiero są rozgrywane sztafety i bojówka pożarnicza. No i myślę, że sztafeta jest bardziej konkurencją trudniejszą, bo można tutaj stracić dużo czasu. Bojówka już nie jest taka, że najbardziej stracić można na sztafecie naszej.
A który element sztafety właśnie wymaga najwięcej sprawności od strażaka?
No nie wiem, sztafeta jest podzielona na cztery części i każdy z elementów jest naprawdę trudny. No, ciężko mi powiedzieć, który jest najtrudniejszy, bo na wszystkich czterech trzeba się naprawdę skupić, żeby to zrobić naprawdę bardzo dobrze, bez błędów.
Ale najważniejszy cel zawodów to dobra zabawa i sportowa rywalizacja. To jeśli chodzi o strażaków. My dzięki takim imprezom możemy mieć pewność, że ludzie, którzy na co dzień ratują nam życie, są w dobrej kondycji. A o tym świadczą wyniki osiągane przez zawodników.
Bo zawsze na koniec dnia rozgrywany jest puchar, rywalizacja o puchar komendanta wojewódzkiego. I tu niech będzie ciekawostką taką, że różnica między pierwszym a drugim miejscem wynosiła 0,004 sekundy. Ciężko nawet to sobie wyobrazić, jak to jest krótki czas.
Żeby dojść do perfekcji, trzeba sporo trenować.
Trenowaliśmy od czerwca przez całe wakacje na zmianach służbowych, także całe wakacje trenowaliśmy na to.
Wygracie?
Miejmy nadzieję, ja uważam, że tak. A co pokaże los, zobaczymy.
My widzieliśmy, udało się. Strażacy ze Szczytna w 12. Mistrzostwach Województwa w sporcie pożarniczym zajęli pierwsze miejsce. Ale nie był to ich pierwszy sportowy sukces.
Co rok odbywają się mistrzostwa województwa, co rok startujemy, nie chwaląc się z dużymi dosyć osiągnięciami. W tamtym roku pierwsze miejsce w ogólnej generacji. Mamy zawodników, którzy występują w kadrze Polski, biegają w sporcie pożarniczym, biegają 100 metrów z przeszkodami, biegają drabiny, jeżdżą za granicę, reprezentując nasze nie tylko województwo, ale i kraj. Także <clears throat> naprawdę mamy się czym pochwalić.
Kolejne miejsca w mistrzostwach zajęły odpowiednio. Drugie Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Nowym Mieście Lubawskim, a trzecie Komenda Powiatowa w Bartoszycach. Początek roku szkolnego już za nami, a wrzesień trwa w najlepsze. Czas pomyśleć o ciekawych zajęciach dodatkowych. Sprawdziliśmy, do jakich pracowni Miejskiego Domu Kultury w Szczytnie można zapisać się w tym roku.
21 września w najbliższą środę o godzinie 17 spotykamy się, zapraszamy wszystkie dzieciaki ze Szczytna, młodzież, ale również dorosłych, oczywiście dzieciaki z rodzicami. Ogłaszamy wtedy nabory do pracowni, które będą działały w sezonie 2011-2012, zajęcia plastyczne, zajęcia z rzeźby, pracownia rycerska i zajęcia muzyczne. Zapraszam serdecznie, na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Najprawdopodobniej pojawi się też oferta dla tych, którzy lubią taniec, może coś jeszcze, ale o tym wszystkim będziemy mogli się przekonać 21 września o godzinie 17 w dużej sali MDK-u.
Informacje o grupach wiekowych w poszczególnych pracowniach znajdują się na stronie internetowej MDK-u www.mdk.szczytno.pl. Początek jesieni upłynie w Szczytnie pod znakiem imprez wszelakich. Już 21 września z okazji Europejskiego Dnia Bez Samochodu na użytku ekologicznym Mała Biel odbędzie się ekopiknik rodzinny. W programie gry i konkursy z nagrodami, konkurs strzelania z łuku i koncert Wojciecha Gąsowskiego. A dla łakomczuchów darmowa grochówka i wata cukrowa. Impreza rozpocznie się o 15:30 przemarszem pieszo-rowerowym z placu Juranda. Z kolei 23 września Miejski Dom Kultury zaprasza na spektakl Griga Teatru Nowego z Krakowa.
Jest to bardzo fajny, młody teatr, on istnieje około 6 lat. Został założony przez studentów i absolwentów szkoły teatralnej w Krakowie. Przyjeżdżają do nas z rewelacyjnym spektaklem Griga opartym na opowiadaniach Antoniego Czechowa, czyli klasyka literatury rosyjskiej, ale podanego w bardzo przystępny sposób. Spektakl jest naprawdę rewelacyjny, zachęcam wszystkich i młodzież, i również dorosłych do tego, aby odświeżyli sobie troszeczkę Czechowa.
Przy naprawdę dobrej zabawie, bo spektakl jak na Czechowa przygotowany jest naprawdę w formie bardzo przystępnej, więc zapraszam serdecznie wszystkich. Oprócz tego spektaklu Teatr Nowy w ramach programu Teatr Polska, który jest organizowany przez Instytut Teatralny i Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, przeprowadzi u nas warsztaty teatralne. Już niebawem pojawią się informacje na temat naborów na te warsztaty. Będziemy starali się zebrać grupę około 15 ludzi, którzy teatr sobie ukochali, by mogli wziąć udział w tych warsztatach. Warsztaty odbędą się również 23 września pomiędzy godziną 10 a 14.
5 dni później, 28 września, w Miejskim Domu Kultury wystąpi kabaret Rak z Rudy Śląskiej. A dwa ostatnie dni miesiąca to w Szczytnie Święto Kinomaniaków. 29 września do Szczytna zawita Warmiński Objazdowy Festiwal Filmowy.
Warmiński Objazdowy Festiwal Filmowy, bardzo fajna inicjatywa tutaj lokalna, pod patronatem, a właściwie pod auspicjami Gminnego Ośrodka Kultury w Gietrzwałdzie, który wszystkich filmowców z Warmii i Mazur wziął pod swoje skrzydła. Przyjeżdżają pokazać nam niezależne filmy młodych twórców z regionu, ale nie tylko takich młodych i nie tylko takich super początkujących, bo niektórzy już brali udział i zgłosili swój akces i swoje filmy do Ars Independent, Międzynarodowego Festiwalu Filmowego. Wiem, że kilku młodych reżyserów tam z powodzeniem odnalazło się podczas tego festiwalu. 30 września odbędą się takie reminiscencje po 30. Festiwalu Debiutów Filmowych w Koszalinie. Odwiedzi nas kilka bardzo ciekawych i nagrodzonych na tym festiwalu filmów. Festiwal odbywa się dokładnie w tej chwili, więc to będzie bardzo świeża sprawa. Będziemy mieli okazję porozmawiać z członkiem jury Januszem Kijowskim, który od wielu lat wspiera młode polskie kino. Jest też reżyserem teatralnym, więc będzie można zamienić z nim kilka słów na temat tego, jak młodzi odnajdują się już na tych szerokich wodach. Więc dwa festiwale, dzień po dniu, jeden 29 września o godzinie 18, kolejny o 30 września również o godzinie 18. Zapraszam serdecznie na spotkanie z młodymi twórcami filmowymi.
A 3 października Miejska Biblioteka Publiczna zaprasza na spektakl Teatru przy Stoliku Gracie Gloria. Wystąpią Joanna Fertacz i Irena Teleżyburczyk z Olsztyńskiego Teatru imienia Stefana Jaracza.